Benek, trzymaj się. Będzie dobrze. O Boże, biedny Benek. Benek, trzymaj się. Benek, to ja, Franek, pamiętasz mnie? To ja, twój młodszy brat, pomogę ci. Wszystko będzie dobrze, nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Dobra, kłamałem, nie będzie dobrze. Ojej. To nie zapowiada się na nic dobrego.
Naya.
<gasps> Drzewo życia. Dotarliśmy. Ojej. Benek, znaleźliśmy! Benek, udało się! Benek, nie udawaj, dasz radę. To tylko powierzchowna rana.
Nai, Mafi, Leita, Lawa, Balila, Etia, Lawadi, Lawa, Lawa Nai,
Mali.
Benek, nie to, że sobie zasłużyłeś, że poszedłeś za kobietą.
Lawaya.
Trzymaj się. Trzymaj się jeszcze trochę, damy radę. Może tak pusto bez jednego brata. Smuteczek. Jest tak samemu? Co za poruszanie się samemu. Kto to widział? Może tam widać go w tle. Benek, trzymaj się, nie wiem, czy mnie słyszysz. Wszystko będzie dobrze. Załatwimy, co mamy do załatwienia, wrócimy do ojca. Wszyscy będziemy się cieszyć. Ty będziesz mógł chodzić na lachony, ja będę mógł chodzić na kozły. Będzie dobrze. Benek, trzymaj się. To ja, Franek. Benek. Kontaktujesz? Benek! Może już bardziej pokręconego drzewa nie mogli zrobić?
Ja chyba tędy muszę pójść. Hmm. Chyba jednak nie tędy. No, mogę to wybrać drogę, którą idę. No muzyka jest bardzo dziwna, ale bardzo fajna też. Mi się podoba. No i co? Aha! Może chodź tu. Złap się i do góry. Ojej, trafiliśmy do gniazda. Jest! Jest! Jest i źródło, którego szukaliśmy. Brawo, Franku! Benek żyje. Nie gadajcie głupot, nic mu nie jest. To twardy chłopak jest. Tak, zupa życia. Benek tylko udaje. Nic mu nie jest tak naprawdę. Iha! Ojej, ojej, ojej. Zjeżdżamy. Benek, pobudka. Benek. Benek.
Heno. Naya. Taliaba. Naya. Naya.
Benek.
Naya. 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 Naya.
Naya! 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 Naya!
Benek. To zła kobieta była. Benek. Czemu? Czuję się taki... Taki pusty. Jakby mi ktoś uciął kończynę albo i dwie. Jakby mi ktoś pozbawił połowy mojego jestestwa. Biedny Franek. Biedny ojciec, gdy się o tym dowie.
Brak mi Benka. Naprawdę brak. Ciężko w to uwierzyć, ale... Brak mi Benka. Przynajmniej ładne miejsce. W ładnym miejscu go pochowaliśmy. Chciałbym, żeby to był sen, ale to ludzie na... niestety nie jest sen. Ale przynajmniej sówka wróciła. Ale Benek... Piękne widoki. Ale co to za widoki bez brata? Chlip.
Ojcze, przybyłem. Mam nadzieję, że chociaż ojca uda nam się uratować. Ale cóż za ironia, <laughs> cóż za ironia losu. Wybyliśmy z bratem, aby uratować ojca. I prawdopodobnie uratujemy ojca, ale bez brata. Cholera, jakie to życie jest popieprzone. Boże, i są tu dwa takie kamienie, na które można wskoczyć, jak jest, jest, jest dwóch braci. Tak pusto. Życie za życie. Coś w tym jest. Coś w tym niestety jest. O Boże. O nie. Matko, pomóż.
Mama. Mama.
Franek, dasz radę. Bądź dzielny. Wszyscy w ciebie wierzymy. Franek, ojciec na ciebie liczy. Dasz radę. Wierzymy w ciebie. Jesteś zwycięzcą. Zaraz, co ja mam tu zrobić? Nie, popłynąć to on nie chce. Więc co ja mam zrobić?
Hmm. Hmm. Franek, ty się nie myj, tylko idź. Zaraz, zaraz, zaraz. Franku, co jest nie tak? Powiedz ty mi. Powiedz, mój drogi chłopcze, co jest nie tak? Co ci nie pasuje? Co ci tutaj nie pasuje? Czemu nie chcesz płynąć?
Nai. Nai.
Udało się. Ej, genialne. Żeby przepłynąć, musiałem wcisnąć przycisk odpowiedzialny za ruch naszego brata. W tym momencie tak jakby go przyzwaliśmy. Jezus, jakie mam ciarki na plecach. Czyli ruch? Jezus. Jakie to jest genialne. Jestem cały w ciarkach. Nasz brat jest z nami. Jezu. O. Sami nie damy rady. Ale z bratem, z pomocą brata. Tak. Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie mam aktualnie ciarki na plecach. Na skórze ogólnie. Sami nie wskoczymy. Bracie, pomóż! Jesteśmy. Tato, jesteśmy!
Ai.
Ati, Ati, Daba.
Abi. Heno, heno.
Przykra sprawa. Hmm. Bardzo przykra. Smutno mi. Brakuje mi mojego brata. Brakuje mi Benka. Brakuje mi dużego. Beyond dwaj bracia. To by się zgadzało. Benek jest z matką. Ojcze, przepraszam. Nie daliśmy. Nie dałem rady.
Co ja mogę teraz powiedzieć wam? Genialna gra. Nie żałuję, że dzisiaj ją postanowiłem kupić za siedem euro i przejść. Nie żałuję. Naprawdę. Nie dziwię się, że tyle osób po prostu się nią tak bardzo zachwycało. Nie wiem, czy jest to najlepsza gra tego roku, a jedna z najbardziej emocjonujących. Zauważcie, w tej grze nie padło ani jedno normalne słowo. Napisów było tyle, co nic. A ile emotions, ile emocji. Mój ty Boże. Kiedy było piękne. Cudowne przeżycie. Jeżeli ktoś tego nie oglądał na streamie, to wkrótce trafi w Full H D na tubę. Tak, technologia Emotions. Genialna. Świetna gra. No co ja mogę wam powiedzieć? Czuję się poruszony, po prostu poruszony. Szczególnie, że cieszę się, że w końcu skończyliśmy jakąś grę. <laughs> Poza Assassinem dwójką. Emocje, krec, ideały, tak. Amur. Jakie gry z emocjonujących, emocjonujących lubisz najbardziej? Beyond, Boże, Beyond. Yy, Brother, Brothers. A Tale of Two Sons. Kurczę. To naprawdę była dobra gra. Naprawdę. Trzy godziny. Troszkę ponad trzy godziny. Ale tak piekielnie dobre trzy godziny. Na początku człowiek dziwi, dziwi się, co to za sterowanie, kto to wymyślił. Potem się przyzwyczaja. Potem jest już w miarę ogarnięte to sterowanie. I nagle tracimy. Tracimy połowę sterowania. Tracimy osobę. Tracimy brata. Tracimy Benka. Tak, na, o, Neon bardzo ładnie napisał. Najlepiej zmarnowane trzy godziny z mojego życia. Dokładnie. Znaczy, znalazłoby się lepiej i lepsze sposoby na marnowanie, ale to jest to jest bardzo do, dobry opis dla, raczej podsumowanie dla tej gry. Zdecydowanie. Co mi się właśnie bardzo podobało, to jest to, że mimo że to były tylko trzy gry, to deweloperom udało się wpleść osobowość, sympatię, przyjaźń do postaci, którymi kierowaliśmy.
I gra była też ładna. Dodajmy, gra jest ładna. Nie pod względem technologicznym, tylko pod względem, pod względem artystycznym. Choć niektóre rzeczy są bardzo naprawdę ładnie tak pod względem nawet technicznym przygotowane. No i do tego dochodzi jeszcze świetna oprawa muzyczna. Mój ty Boże. Ja chcę więcej takich gier. Więcej, więcej, więcej. Co mogę wam powiedzieć? Igorczyk prosi, żebym pozdrowił YouTube. Pozdrawiamy YouTube. Żebym to trafi na tubę. Zrobiłem to specjalnie w taki sposób, żeby to żeby to właśnie było zdatne na tubę. Zresztą ja się dobrze osobiście bawiłem. Bardzo dobrze. Że to oczywiście można nazwać zabawą. Czuję się poruszony. Czuję się zemocjonowany. Czuję brak Benka. Jakby kto był, jakby to był ktoś mi bliski. Naprawdę. Przykro mi ojca, przykro mi Franka. Dobra gra.